Witajcie na kanale ORL, z tej strony Rafał Chmielewski. Drugie bardzo ważne pytanie, które zadajecie nagminnie i bardzo często na początku wakacji, przed samym wylotem czy wyjazdem na wakacje, jest to, czy mój syn może lecieć samolotem. I teraz tak, tutaj udzielę kilku takich moich rekomendacji na podstawie mojej wiedzy i doświadczenia, które od kilkunastu lat zdobyłem o opiece nad pacjentami i tutaj oczywiście nie traktujcie tak samo jak w poprzednim filmie, nie traktujcie tego bardzo tak zero-jedynkowo i absolutnie nie ma żadnych wyjątków i nie ma od tego żadnego odwrotu. To są moje rekomendacje, które powinny zapewnić bezpieczeństwo. Oczywiście różnie bywa w życiu i w medycynie, nie jest zawsze wszystko szablonowe i standardowe, ale jeżeli zachowacie się z tymi wytycznymi zgodnie, szansa jest znacznie mniejsza, że zrobicie problem sobie i dziecku podczas wyjazdu wakacyjnego. Więc na pytanie odpowiadam nie, nie może syn lecieć samolotem, czy nie powinien lecieć samolotem pod względem medycznym, no może tak powiem, to będzie bardziej precyzyjnie, bo to, czy poleci samolotem, czy nie, to zależy od państwa jako rodziców, natomiast nie zależy ode mnie, bo ja mogę rekomendować medycznie, czy lot ma uzasadnienie, czy jest sensowny i bezpieczny, czy nie, natomiast to, czy poleci, no to już, tak jak mówię, decyzja ostateczna nie jest moja. Ale ja bym nie rekomendował lotu samolotem, jeśli dziecko jest w tej chwili, czy syn jest w trakcie ostrej infekcji z katarem i gorączką. Jeśli z nosa leci ropny katar, dziecko ma gorączkę, powinno zostać w domu, powinno zdecydowanie odpocząć przez kolejny tydzień. Także jeśli jest taka możliwość, to ten pobyt w lot samolotem powinno się o ten tydzień, przynajmniej o tydzień przesunąć, można o 2 tygodnie, jeśli jest taka możliwość, ale powinno takie dziecko zostać w domu dla jego bezpieczeństwa, bo lot samolotem na pewno nie przysporzy mu zdrowia. Jeśli nie minął tydzień od zapalenia ucha środkowego, a błona bębenkowa jest jeszcze zaczerwieniona albo wypuklona, w jamie jest jeszcze treść ropna. Takie ucho, które jest w trakcie gojenia w ciągu pierwszego tygodnia od zapalenia ucha środkowego, jest taka sytuacja w uchu środkowym, które widzi laryngolog podczas badania czy pediatra, czy lekarz rodzinny, grozi tak naprawdę powikłaniami. To ucho będzie bardzo bolało podczas lotu. Trąbka jest jeszcze niedrożna, treść jeszcze jest wypukła błonę bębenkową. Jest to ryzyko, że dziecku sperforuje ta błona podczas lotu samolotem i będziecie spędzicie wyjazd na szukaniu lekarza i leczeniu dziecka, a nie na odpoczynku, tak jakbyście chcieli. Ostatnim takim dużym elementem jest całkowicie zakorkowane uszy woskowiną. Jeśli uszy będą całkowicie zatkane, tak naprawdę nie ma prawidłowej wentylacji, nie ma prawidłowego wyrównania ciśnienia podczas lądowania i startu samolotu. W związku z tym warto by było, jeśli zajrzycie latareczką, zaświecicie do ucha i zobaczycie duże złogi brązowo-ciemne w uszach, które niemal całkowicie zatykają uszy. Warto, jeśli zdążycie, to koniecznie odwiedźcie laryngologa, żeby te uszy oczyścił, żeby dziecko bezboleśnie i bezinwazyjnie zniosło i startowanie, i lądowanie samolotu, i żeby jego ta lot, a w związku z tym całe wasze wakacje przebiegły zgodnie z planem i oczekiwaniami, a nie były dramatem medycznym. Także zdecydowanie, jak są zakorkowane w całości uszy, warto takie uszy oczyścić, to jest przeciwwskazanie do lecenia samolotem.
Natomiast kiedy można spokojnie lecieć samolotem? Jeśli oczywiście syn jest zdrowy, tutaj nie ma problemu, jeżeli nic mu nie dolega od dłuższego czasu, nie ma żadnego kłopotu. Jeśli do ostatniego zapalenia ucha minęło więcej niż 2 tygodnie, uznajemy, że jak to było zapalenie ucha, czy z perforacją, czy bez perforacji, to już nie ma większego znaczenia. Jeśli było zapalenie ucha powyżej 2 tygodni temu, ucho traktujemy jako zagojone, no chyba że podczas kontroli lekarz stwierdził, że jeszcze to ucho jest chore, no to wtedy oczywiście decyduje tutaj opinia lekarza, który badał pacjenta. Ale jeżeli na kontroli nie byliście, to po 2 tygodniach i dziecko czuje się dobrze, słyszy dobrze, zachowuje się dobrze, nic go nie boli, to uznajemy, że ucho jest zagojone i tu właściwie problemu nie ma. Jeśli ma założony drenaż ucha niezależnie od czasu, drenaż ucha środkowego, wentylacyjny, nawet jak założony był tydzień przed wylotem samolotem, nie ma żadnego znaczenia podczas tego lotu. Mało tego, można nawet powiedzieć, że drenaż jest korzystny w przypadku lotu samolotem, dlatego że przez dren, jeżeli on jest prawidłowo umiejscowiony i prawidłowo działa, czyli jest drożny, drenaż zapewnia prawidłową funkcję wyrównania ciśnienia między uchem zewnętrznym a uchem środkowym, czyli tak naprawdę ułatwia nam lot samolotem i powoduje, że on jest mniej nieprzyjemny niż by tego drenażu nie było. W związku z tym, niezależnie od tego, czy drenaż był założony wcześniej, kilka miesięcy temu, kilka tygodni temu, czy nawet tydzień temu, pacjent spokojnie może lecieć samolotem i nie obawiać się o ten drenaż i o samo ucho środkowe. No i oczywiście też może lecieć, jeśli woskowiny nie ma w ogóle w uszach, albo jest niewielka ilość, bo niewielka ilość woskowiny nie stanowi bariery w przypadku wyrównania ciśnienia i spokojnie można pod tym kątem lecieć. I teraz takie kilka moich jeszcze rekomendacji, jak sobie pomóc sobie i dziecku podczas lotu samolotem. Przede wszystkim tak, nie zatykamy uszu stoperami ani innymi urządzeniami. Słyszałem od pacjenta ostatnio pytanie, czy może używać takiego specjalnego zestawu do zatykania uszu na lot samolotem, żeby właśnie te uszy nie bolały i nie było problemu z wyrównaniem ciśnienia. To jest błąd koncepcyjny, dlatego że jeżeli uszy zatkamy, to tak naprawdę utrudniamy, tak jakbyśmy korkiem woskowinnym uszy zatkali, utrudniamy wyrównanie ciśnienia między uchem zewnętrznym a środkowym i to powoduje problemy, ból, może również dać perforację ucha błony bębenkowej, więc zdecydowanie nie zatykamy uszu. Bardzo druga ważna kwestia, nie stosujemy żadnych kropli do uszu. Krople do uszu na lot samolotem nie mają żadnego znaczenia i nie mają żadnego sensu, bo to nie o to chodzi. Nic nam krople nie dadzą, a tylko mogą dawać jakieś problemy podczas samej aplikacji czy samego stosowania, więc nie chcemy i nie mają żadnego sensu krople do uszu. Natomiast tak, ważne jest nawodnienie. Powinniśmy pojechać napici na lotnisko, tak żeby organizm miał odpowiednią ilość wody, bo niestety samolot, klimatyzacja, dosyć mocno drogi oddechowe i tutaj organizm wysusza. Jeśli mamy siebie bądź sytuację taką albo u naszego syna, że ma aktywną alergię, ma skrzywienie przegrody nosa, ma przyrost małżowin nosowych albo ma polipy w nosie, warto zaaplikować 2 dawki leku obkurczającego do każdej dziurki nosa przed wyjazdem na lotnisko, czyli przed wyjściem z domu, jak jesteśmy spakowani, już tak czeka na nas taksówka, czy ktoś z rodziny, żeby nas porzucić na lotnisko, psikamy po 2 dawki do każdej dziurki nosa leku obkurczającego, na przykład oksymetazoliny, po to, żeby te śluzówki maksymalnie obkurczyć i żeby w związku z tym trąbka miała najlepsze warunki do wyrównania ciśnienia podczas wznoszenia się i lądowania. Oczywiście pomaga w tym tak również żucie gumy, picie, jedzenie w trakcie startu i lądowania. To powoduje, że tak jak pokazywałem Wam w filmie o budowie trąbki słuchowej, że pracuje prawidłowo mięsień dźwigacz podniebienia miękkiego, mięsień napinacz podniebienia miękkiego i one przez ruchy właśnie podczas żucia gumy, picia, jedzenia, mięśnie te podniebienie napinając się powodują, że trąbka się regularnie otwiera i w związku z tym znacznie jest mniejsze ryzyko, że ucho będzie bolało podczas tych manewrów samolotu, lądowania i startu i będzie znacznie łatwiej lot zniesie i później łatwiej będzie to ucho dojść do siebie po locie samolotem i nie powinno być żadnego kłopotu. Także to są moje rekomendacje. Jeszcze raz, nie zatykamy uszu żadnymi stoperami i innymi urządzeniami, nie stosujemy kropli do uszu, nawadniamy się w przypadku problemów z nosem rozpoznanych wcześniej, leczonych, aktywnej alergii, skrzywienia przegrody nosa, przyrostu małżowin lub polipów, dwie dawki leku płetwującego, na przykład oksymetazoliny do każdej dziurki jamy nosa przed wlotem na lotnisko i w trakcie wznoszenia się, lądowania, żucie gumy, picie, jedzenie, to pomaga udrożnić trąbkę słuchową i wentylować uszy i powinien ten pobyt być wasz bezpieczny zdrowotnie i powinien przebiegać zgodnie z waszymi planami, czego Wam serdecznie życzę i pozdrawiam Was z kanału ORL Rafał Chmielewski.